Myślę, że tu z Państwa radnych już nie mają zapytań. Poddaję wniosek pana Bartłomieja Fiutkowskiego, żeby w paragrafie 56 za słowem burmistrza wpisać grupę 100 osób. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej poprawki? Proszę podnieść rękę do góry.
Jedna osoba.
Dwie jest za, kto jest przeciw?
2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10 przeciw. Kto się wstrzymał? Dwie osoby wstrzymujące. Wniosek nie uzyskał akceptacji. Przechodzimy do głosowania nad całością uchwały z poprawkami naniesionymi przez pana sekretarza.
Nie, trzeba to nie, najpierw wycofać to ze stowarzyszenia, a dopiero później po wycofaniu projekt.
Czyli dobrze ja mówię, panie, bo jestem zmęczony, ale dobrze mówię. Pan sekretarz, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, no przynajmniej wniosek jednej komisji dotyczący wykreślenia stowarzyszeń trzeba poddać pod głosowanie.
Kto z Państwa radnych jest za wnioskami Komisji Rolnictwa i Komisji Rodziny? Wniosek i przepraszam, Komisji Oświaty, Komisji Rolnictwa i Komisji Rodziny. Jest to wniosek z projektu uchwały wykreślić zapis o stowarzyszeniu i dopisać co najmniej grupę 200 osób. Kto z Państwa radnych jest za?
Całe wyrażenie, panie Przewodniczący, w brzmieniu oraz stowarzyszenie mające w swoich celach statutowych działalność na rzecz rozwoju gminy Opoczno. To by podlegało pod głosowanie, wykreślenie.
Czy Państwo radni rozumieją teraz całe to? Kto z Państwa radnych jest za tym wnioskiem? Bardzo proszę o podniesienie ręki do góry. 13 za, kto jest przeciw? Nie widzę, kto się wstrzymał. Jedna osoba wstrzymująca, czyli teraz możemy już głosować całość uchwały. To bardzo proszę, pan burmistrz.
Proszę Państwa, tu radny Kacprzak <clears throat> zadawał wiele pytań, ale myślę, że miał chyba sporo racji. Przedstawił nam rozwiązanie, jakie obowiązuje w Tomaszowie, które dotyczy całej tej procedury zgłaszania, jak ten wniosek jest przygotowywany, sprawdzany. I myślę, że to jest bardzo ważne, bardzo istotne. Myślę, że również dla Państwa, którzy taki wniosek składają, żeby to było jasno uregulowane, żeby później nie było niedomówień, że wniosek wpłynął, no i nie są określone terminy, Jak ten wniosek powinien trafić pod obrady Rady, bo proszę Państwa, są kwestie finansowe na przykład. Ktoś zgłasza, grupa inicjatywna zgłasza wniosek, czy projekt uchwały, który skutkuje zabezpieczeniem środków na realizację. Ja tu odczytam, jeśli Państwo pozwolicie, jak Tomaszów to rozwiązał. I myślę, że takie uregulowanie, jasne określenie tej procedury, zarówno dla Rady, jak i również dla grupy inicjatywnej jest bardzo istotne, dlatego że jasno określa, co z tym wnioskiem dalej przewodniczący ma zrobić. Proszę Państwa, tak tylko dla orientacji, bo możemy to na następnej sesji, żeby dzisiaj na przykład nie zabierać czasu, jeśli chodzi o przygotowanie. W treści wniosku mówimy tutaj, że inicjatywa uchwałodawcza winna być zgłoszona na piśmie. Zgodnie z zapisami przedstawiamy poniżej procedurę zgłaszania. Tu chyba chodziło o tę grupę, która zgłaszała, powiedziałbym, swoją inicjatywę, prawda, jak ona powinna być w statucie zapisana. Myślę, że chyba tu o to chodzi. Ja nie wiem, jak tam w statucie później zapisał Tomaszów, ale mniej więcej jak ten wniosek wygląda. W treści wniosku muszą być wskazane osoby uprawnione i upoważnione do kontaktów w imieniu inicjatorów projektu uchwały. Do wniosku musi być dołączona lista tych osób popierających inicjatywę. Lista musi zawierać następujące dane: imię i nazwisko, adres, PESEL oraz własnoręczny podpis. Wniosek kierowany jest do przewodniczącego Rady Miejskiej. Przewodniczący w czasie nie dłuższym niż 14 dni od daty złożenia wniosku kieruje go do radcy prawnego urzędu celem wydania opinii w przedmiocie zgodności inicjatywy z obowiązującym prawem i kompetencjami samorządu gminnego. Po uzyskaniu pozytywnej opinii prawnej wniosek kierowany jest do prezydenta miasta w celu wskazania możliwości sfinansowania działań będących przedmiotem inicjatywy uchwałodawczej i tak dalej, prawda? Czyli cała procedura, ten tryb, powiedziałbym, procedowania czy załatwiania takiego wniosku jest opisany. Jest pytanie właśnie tutaj też do Państwa, czy Państwo nie widzieliby takiej potrzeby, żeby to jasno opisać, żebyście Państwo również mogli kontrolować, prawda, jak ten wniosek później dalej jest.
Ja chciałem <clears throat> gwoli takiego szybkiego komentarza. Panie burmistrzu, pełna zgoda, tylko że nad tym teraz, co żeśmy dotknęli teraz tego problemu, to należałoby się bardziej pochylić, jeżeli chcemy w tym kierunku iść, to zarówno inicjatywa radnego powinna tak samo tej procedurze podlegać, bo pytam się, dlaczego tylko inicjatywa?
Nie, Andrzej o tym tam mówił.
No to więc dotykamy zupełnie jeszcze innej sfery, głębszej przemyślenia, jak należy opisać właśnie sytuację postępowania Czy to, jeżeli będzie inicjatywa obywatelska, w cudzysłowie, czy inicjatywa pojedynczego radnego, czy nie wiem, czy grupy radnych, bo się 5 radnych podpisze, nie? Ale to jest na dzień dzisiejszy, zobaczcie, funkcjonujemy i jakoś sobie z tym problemem radzimy, a nagle teraz dostrzegamy, że nie, jak tutaj będzie inicjatywa, to już, no nie, bo zablokujemy, bo coś tam po drodze nie wiemy jak zrobić. Udajemy, nie wiem. Bo przecież dzisiaj każdy radny, i były przypadki, składał inicjatywę. No jakoś sobie żeśmy radzili. Natomiast co nie znaczy, że na spokojnie możemy pochylić się i opisać szczegółowo, załóżmy, czy bardziej szczegółowo, o ile coś tam w statucie nie mamy określone, żeby nie było wątpliwości, co należy z daną sprawą zrobić, nie? Czy pan przewodniczący by się nie zastanawiał i nie kombinował, nie? Bo tam załóżmy leży albo nie leży dany temat. Bo on tak naprawdę ustala porządek i
Do tego, co powiedział radny Wijata, nie zgadzam się, że u nas jest źle, jeśli chodzi że w stosunku do radnego należy postępować w stosunku tak, jak w stosunku do grupy. Ponieważ doprowadziłoby to, według mnie, jeżeli byśmy poszli w tym kierunku, to ograniczenie prawa radnego. Ponieważ radny ma możliwość na sesji do wprowadzenia pewnych zmian, ustosunkowania się, a gdyby było tak jak przy grupie inicjatywnej, to musiałby z odpowiednim wyprzedzeniem i nie byłoby dobrze. To by po prostu ograniczało prawo radnego, które reaguje dynamicznie w trakcie rady.
W każdej chwili,
Także to nie może być tak. A grupa inicjatywna, to co jest w Tomaszowie, to tak. Z jednej strony rzeczywiście, bo to wynikało, że jest najczęściej, że ta forma pisemna rzeczywiście, ale tylko że nie ma, zauważyliśmy to z sekretarzem, że u nas jest na przykład w tym projekcie obywatelskim jest lepiej, bo jest, z tego co pan burmistrz nie przeczytał, to nie było, że to jest osoby wpisane do stałego rejestru wyborców. A u nas to jest. A to jest ważne. A to jest bardzo ważne, żeby to byli ludzie z gminy, a nie z innej gminy. Także tutaj to musi to być. Ale pozostałe te postanowienia możemy, żeby nie było problemów, możemy po prostu uzupełnić o te postanowienia.
Pytanie zadałem do grupy inicjatywnej, bo myślę, że Państwo pewnie też będą zainteresowani, żeby ta procedura była określona, żeby Państwo wiedzieli, czego wymagać, prawda, żeby nie było tego typu sytuacji. W związku z tym moja propozycja jest taka, żeby Państwo podjęli dzisiejszą uchwałę, natomiast tu ewentualnie można byłoby skorzystać z doświadczeń w innych miastach, jak to została określona ta procedura i też ją później uzupełnić.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę pan.
Nasz projekt dotyczy tylko i wyłącznie zmiany statutu, tak? Nie zagłębiamy się, w jaki sposób będzie procedowane, bo to już chcemy zostawić Państwu radnym, panu sekretarzowi, tak? Także nie jesteśmy w stanie nawet takiej procedury tutaj zaproponować swoją drogą. Natomiast tutaj radni poznaliśmy wyrok Naczelnego Sądu Administracyjnego w sprawie takich inicjatyw obywatelskich. Myślę, że Państwo się zapoznali. Jest bardzo ładnie wyjaśnione, jak to wygląda, tak? Jak powinno wyglądać przez akt sądowniczy, więc tutaj nie ma czym dalej rozstrzygać, wydaje mi się. Chyba że jest taka potrzeba, mogę odczytać, ale nie będziemy sobie zabierać czasu. Także myślę, że procedury tego, jak to będzie działać, zostawiamy to Państwu, tak?
Dziękuję bardzo. Pan.